Kampania prezydencka nabiera tempa, a tylko dwa miesiące dzielą nas od wyborów. Szymon Hołownia, ponownie ubiegający się o urząd prezydenta, zorganizował wiec w Częstochowie, gdzie doszło do nietypowej sytuacji z udziałem tłumacza języka migowego. Jakie szanse ma Hołownia w wyścigu, w którym dominują Trzaskowski, Nawrocki i Mentzen? Poznaj wyniki najnowszych sondaży.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
W kraju trwa intensywna kampania wyborcza, a emocje narastają z każdym dniem, bo wyborcom pozostały jedynie dwa miesiące, aby zdecydować, komu powierzą najwyższy urząd w państwie. Wśród kandydatów starających się o prezydenturę ponownie znalazł się Szymon Hołownia, pełniący funkcję marszałka Sejmu. Ostatnio jego obecność na wiecu w Częstochowie przyciągnęła uwagę niecodziennym zdarzeniem związanym z tłumaczem języka migowego, który towarzyszył politykowi, tworząc moment, który na długo pozostanie w pamięci zgromadzonych. W miarę jak kampania nabiera tempa, kandydaci na prezydenta stają przed wyzwaniem zdobycia jak największego poparcia, organizując liczne wiece i spotkania z wyborcami. Sytuacja jest dynamiczna i trudno jednoznacznie przewidzieć, kto zyska największe zaufanie obywateli. Wskaźnikiem pozwalającym na pewne spekulacje są wyniki aktualnych sondaży, realizowanych z inicjatywy różnych mediów. Terminy wyborów są już ustalone, pierwsza tura odbędzie się w niedzielę osiemnastego maja. Jeśli sytuacja będzie wymagała drugiej tury, wyborcy powrócą do urn w niedzielę pierwszego czerwca, co zbiegnie się z obchodzonym w Polsce Dniem Dziecka. Czy do tego dojdzie, pozostaje jeszcze niewiadomą, ale informacje z sondaży rzucają pewne światło na obecną sytuację. Wyniki sondażu przeprowadzonego przez Ipsos na zlecenie Telewizji Polskiej ujawniają przewagę Rafała Trzaskowskiego, który zdobywa trzydzieści sześć procent głosów, co czyni go zdecydowanym faworytem w wyścigu o pałac prezydencki po Andrzeju Dudzie. Tuż za nim plasuje się Karol Nawrocki z dwudziestu jeden procent poparcia. Na trzeciej pozycji znajduje się Sławomir Mentzen z wynikiem siedemnastu procent, podczas gdy Szymon Hołownia, będący nieco w tyle za czołówką, uzyskał sześć procent. Z kolei sondaż zlecony przez Super Express rzuca nieco inne światło na rywalizację. Rafał Trzaskowski nadal prowadzi z trzydziestu siedmiu procent, lecz na drugie miejsce przesunął się Sławomir Mentzen z dwudziestu dwóch procent, wyprzedzając Karola Nawrockiego, który utrzymał swoje dwadzieścia jeden procent. Szymon Hołownia poprawił swoją pozycję, osiągając osiem procent głosów, co wprowadziło nieco zmian w dotychczasowej konfiguracji stawki. Sytuacja pozostaje zatem niezmiernie intrygująca i z pewnością jeszcze nieraz nas zaskoczy. Wyniki sondażu przeprowadzonego przez Ibris na zlecenie czasopisma Polityka odsłaniają większe różnice pomiędzy trzema najwyżej ocenianymi kandydatami. Rafał Trzaskowski zdobywa zaufanie trzydziestu pięciu i siedmiu dziesiątych procent osób biorących udział w ankiecie. Na drugim miejscu plasuje się Karol Nawrocki, jednak z wynikiem znacznie niższym, ponieważ wynoszącym dwadzieścia dwa i trzy dziesiąte procent.
Kolejny w kolejności, Sławomir Mentzen, uzyskuje poparcie piętnastu procent respondentów, a Szymon Hołownia, który znajduje się na czwartej pozycji, może liczyć jedynie na sześć i dziewięć dziesiątych procent głosów. W innym badaniu, przeprowadzonym przez United Surveys dla portalu Wirtualna Polska, Szymon Hołownia wypadł jeszcze słabiej, zyskując wsparcie zaledwie trzy i sześć dziesiątych procent badanych. Sławomir Mentzen, zajmujący trzecie miejsce, osiągnął dziewiętnaście i cztery dziesiąte procent poparcia, a Karol Nawrocki, drugi w kolejności, zgromadził dwadzieścia siedem i jedna dziesiąta procent. Nieprzerwanie na szczycie pozostaje Rafał Trzaskowski z wynikiem trzydziestu pięciu i dziewięciu dziesiątych procent. Sondaż Opinii dwadzieścia cztery wykonany dla R M F F M nie wnosi wiele nowego, jednak sygnalizuje zapowiadający się zacięty wyścig między Karolem Nawrockim a Sławomirem Mentzenem, którzy będą walczyć o miejsce w drugiej turze wyborów. Nawrocki, który jest popierany przez PiS, prowadzi tu zaledwie o sześć dziesiątych punktu procentowego nad kandydatem Konfederacji. Czołowe miejsce ponownie zajmuje Rafał Trzaskowski, tym razem z poparciem na poziomie trzydziestu dwóch procent. Tymczasem Szymon Hołownia uczestniczy w spotkaniu w Częstochowie. Podczas gdy Sławomir Mentzen niestrudzenie przemieszcza się z jednego wydarzenia na drugie, a Karol Nawrocki, według żartobliwych uwag, spędza czas na siłowni, Szymon Hołownia również prowadzi swoją kampanię wyborczą. Niemniej jednak, wyniki ankiet wyraźnie wskazują, jak bardzo jest z tyłu stawki i jak wiele traci w porównaniu do Sławomira Mentzena. Przypomnijmy, że podczas ostatnich wyborów w dwa tysiące dwudziestym roku obecny marszałek Sejmu zajął trzecie miejsce już w pierwszej turze. Wówczas wydawało się, że w nadchodzących wyborach będzie jednym z głównych pretendentów do zastąpienia Andrzeja Dudy. Jednak rzeczywistość okazała się inna. Przeciągające się tygodnie poprzedzające wybory to wyjątkowo gorący okres dla liderów trzeciej drogi, którzy muszą skupić się na intensywnych działaniach mających na celu zdobycie poparcia wyborców. Dla jednego z przywódców tego ugrupowania, Szymona Hołowni, jest to czas pełen wyzwań i prób, które momentami wydają się wręcz heroiczne. Podczas swojego spotkania z mieszkańcami Częstochowy podkreślał on niezwykle ważną kwestię dotyczącą reformy Trybunału Konstytucyjnego. Choć rządząca koalicja zaproponowała projekt ustawy mającej na celu zreformowanie tego organu, nie została ona uchwalona z powodu weta prezydenta Andrzeja Dudy. Kiedy w Częstochowie Szymon Hołownia poruszył temat koniecznej reformy Trybunału, tłumacz języka migowego stojący obok wyraził mocne emocje za pośrednictwem gestów, które wzbudziły wiele poruszenia wśród zgromadzonej publiczności i wywołały żywą dyskusję w internecie. To właśnie te nagrania momentów pełnych ekspresji przedstawiamy w rozwinięciu artykułu.
W trakcie tego wystąpienia, kiedy Szymon Hołownia mówił o potrzebie uzdrowienia Trybunału Konstytucyjnego, tłumacz przekazywał słowa Hołowni do świata niesłyszących. Hołownia wyraził swoje obawy, że obecna sytuacja w kraju stawia pod znakiem zapytania zdolność Trybunału do podejmowania kluczowych decyzji, takich jak stwierdzenie niewykonalności urzędu przez prezydenta. Obrazowo opisał sytuację, w której gdyby, nie daj Boże, prezydentowi coś się przydarzyło, to on sam miałby przejąć kontrolę nad siłami zbrojnymi. Pojawiła się jednak wątpliwość, czy prezes Trybunału, pan Święczkowski, potrafiłby zmobilizować Trybunał do działania w takiej kryzysowej sytuacji, czy może najpierw skupiałby się na sporach i pretensjach o wynagrodzenia. Hołownia żartobliwie zasugerował, że mógłby nawet zostać oskarżony o próbę przeprowadzenia zamachu stanu, a przecież to odnowienie Trybunału jest kluczowe dla bezpieczeństwa kraju, ponieważ obecnie nawet obce mocarstwa nie czekałyby na rozwój wypadków. Konieczność reformy Trybunału Konstytucyjnego jest oczywista i pilna, co wyraził w swoim przemówieniu, zyskując przy tym uwagę i uznanie słuchaczy. W chwili, gdy Hołownia przemawiał, tłumacz języka migowego, który znajdował się tuż obok niego, wymownie spojrzał na polityka i w pewnym momencie przerwał tłumaczenie jego słów. Gestykulował przez chwilę dłonią, a potem wrócił do swoich obowiązków. Nagranie tego momentu błyskawicznie obiegło internet, wzbudzając szerokie zainteresowanie w mediach społecznościowych. W odpowiedzi na zarzuty, jakoby film był zmanipulowany, opublikowano materiał ponownie w wyższej jakości, zapewniając, że scena miała miejsce w Częstochowie. To wydarzenie nie pozostało niezauważone przez opozycję, która z zapałem komentuje słowa Szymona Hołowni. Marcin Warchoł z Prawa i Sprawiedliwości zauważył, że nawet tłumacz migowy nie mógł wytrzymać wygłaszanych bzdur. Z kolei Michał Woś, również z tej partii, sarkastycznie wskazał, że Hołownia osiągnął poziom wypowiedzi, przy którym nawet opłaceni specjaliści reagują zaskakująco. W ironicznych uwagach wspominał o uruchomieniu protokołu dwa procent dla Hołowni. Równie krytycznie wypowiedział się Konrad Berkowicz z Konfederacji, który stwierdził, że spadek poparcia dla Hołowni do poziomu pięciu procent nie jest zaskakujący, skoro nawet jego tłumacz ma dosyć takich przemówień. Opisał Hołownię jako osobę o sztucznym wizerunku i skłonności do banalnego populizmu, co prowadzi go do politycznego końca. Według Berkowicza, Hołowni pozostał tylko lament, a jego zwolennicy desperacko, choć subtelnie, wyrażają swoje obawy. Zupełnie inną perspektywę przedstawił Marek Wróbel, prezes Fundacji Republikańska. W humorystycznym tonie zasugerował, że tłumacz być może nie był jeszcze przyzwyczajony do tak dużego zainteresowania i wyższych standardów Hołowni. Dzięki takim komentarzom, film z przemowy Hołowni w Częstochowie zyskał jeszcze większy rozgłos, a całe zamieszanie wokół wystąpienia stało się kolejnym tematem do rozmów w świecie polityki.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.